Teraz tak, jeżeli chcesz dodać produkt, który będzie miał bardziej rozbudowane opcje, to pierwsze, co musisz zrobić, to tutaj, gdzie masz ustawiony produkt prosty, wybierasz produkt z wariantami. Pojawi Ci się tutaj więcej opcji. Teraz tak. Pierwsze, co robisz, dodajesz atrybuty, czyli jak zwykle nowy kolor, dodaj kolor, dodajesz atrybuty koloru. Ja sobie wybrałem biały, czarny. Tutaj odznaczasz dla wariantów. Tak samo z rozmiarem. Klikasz, wybierasz sobie rozmiary dla wariantów, zapisz. I dodajesz na początku atrybuty. Potem klikasz w warianty. I tutaj klikasz dodaj wariant, utwórz warianty ze wszystkich atrybutów. Od tego zaczynasz. I teraz utworzyły mi się warianty dla wszystkich atrybutów. Dla białego mam L, dla białego mam S, dla białego mam XS. Dla czarnego L, S, XS. Jeżeli będziesz ich miała więcej kolorów i rozmiarów, to potworzą się kolejne podstrony. I zobacz, teraz każdy z rozmiarów i każdy z kolorów możesz osobno sobie ustawić. Klikam w to. Zobacz. Ten kolor w takim rozmiarze mogę sobie włączyć albo wyłączyć. Tutaj kliknę, zobacz, ustawiam sobie obrazek. Na przykład dodatkowo sobie mogę ustawić obrazek dla danego koloru i rozmiaru. SKU klasycznie. Zobacz, ustawiam sobie konkretną cenę dla danego, regularną. Jeżeli jest promocja, to promocyjną. Stan magazynowy na razie mam ustawiony na stanie. No wagę, długość, tak, wymiary, jak chcę, to wszystko będzie na stronie. Klasa wysyłkowa to nie jest potrzebna. Krótki opis to również będzie na stronie. Każdy z pojedynczych produktów może mieć ten opis inny. Jeżeli dodatkowo chcesz ustawić sobie ilość sztuk, na przykład konkretnie dla takiej konfiguracji, to tutaj klikasz zarządzanie stanem magazynowym i zobacz, i w tym momencie, kiedy sobie 89 i tyle sztuk będziesz miała białej sukienki rozmiaru L. I teraz odkładasz i klikasz następne i robisz to samo. Jeżeli chcesz dodatkowo stanem, to wystarczy, że to odklikujesz magazynowym.